Co to? Silver Viper. Bardzo fajna łódka. A kotwicę ma? Ma. Srebrna, nawet elektryczna. I światło ma. Bardzo mocne. A szybka jest? Tak, bo ma kadłub Petestep. Sprawdź w opisie, co to. A schowki jakieś ma? No ma, nawet takie specjalne na odbijacze. A drabinka jest? No jest. Fajna, taka srebrna jak kotwica, nawet rozkładana. A pokład jest? Tak, ten, w standardzie. A silnik jest? Nie ma. Są schodki i ja, bo jesteśmy na targach. Ale normalnie trzysetka albo bardziej ekonomiczna dwusetka. A czym to przykryć? Plandeka jest też w standardzie, tu schowana. Jakaś nawigacja jest? Jest. Nawet taki duży ploter, też w standardzie. A jak słabo pływasz, to jest ster strumieniowy. Nawet na pilota. I kotwica. Też można nią sterować. Ale za to już musisz dopłacić. Jest impreza, jest toaleta. Też w standardzie i to morska. Tu, pod przykrywką. A przespać się mogę? No można, nawet w dwójkę. Tu jest zlew. A tu nie ma kuchenki. Klient nie zapłacił. Ale jak zapłacisz, to możesz mieć. Czy możesz go kupić? Nie, bo już jest sprzedany, jedzie do Grecji, ale zadzwoń do mnie, a stworzymy twój własny model.